Kochani, przez ostatnie dni pytałem Was o to, za co kochacie Kraków. Dzisiaj ja chciałbym Wam powiedzieć, za co ten Kraków tak bardzo kocham. Kocham go za czterdzieści, ponad czterdzieści lat mojego życia tutaj, za wszystkie piękne dzielnice, w których mieszkałem, począwszy od Prądnika Czerwonego, przez Podgórze Duchackie, Stare Miasto, obecne Grzegórzki i moje przyszłe Bronowice. Kocham go za klub sportowy Wieczysta, w którym grałem od trampkarza w piłkę, za moją podstawówkę numer osiem, za liceum dwójkę Sobieskiego, za uczelnie, na których studiowałem, Uniwersytet Ekonomiczny, kiedyś Akademia, później U J, A W F, za ludzi, których poznałem i spotkałem w firmie, którą ze znajomymi ze studiów założyliśmy dwadzieścia parę lat temu, za moją rodzinę, za moją żonę, naszego psa Mafina, Jamnika, za moich rodziców, którzy mnie tutaj wychowali, za to, że jest tutaj tyle ciepłych, dobrych osób pełnych energii i potencjału, za tą energię, kreatywność krakowian, no i za to miasto, które jest po prostu piękne i które wszyscy kochamy. Za te wszystkie rzeczy bardzo kocham Kraków.